Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Gdyby przyszło jako potężny władca, Pan nieba i ziemi, zawołałoby: witajcie poddani. Gdyby przyszło jako zwierzchnik zastępów niebieskich, powitałoby nas okrzykiem: do boju ze złem. Gdyby przyszło jako najwybitniejszy artysta, stwórca wszystkiego, co istnieje, powiedziałoby: jesteście dziełem mych rąk. Tymczasem, gdy pasterze przybyli do Betlejem, znaleźli Maryję, Józefa i leżące w żłobie niemowlę. Przedwieczne Słowo, które jest i Panem nieba i ziemi, i wodzem zastępów niebieskich, i stwórcą rzeczywistości, to Słowo nie umiało wymówić ani słowa. Dlaczego? Bo to przedwieczne Słowo jest miłością. Miłością, która daje ci wolność, byś ją przyjął lub odrzucił.
W tym szczególnym dniu życzymy Wam, bracia i siostry, aby ten wybór Bożej miłości zawsze był w naszym życiu na tak.
Także życzymy Wam tego, żeby Boże Narodzenie wydarzało się w Waszym życiu nie tylko teraz, w święta, ale w każdej Eucharystii.
I dziękujemy Wam, że zdecydowaliście się wejść na tą drogę adwentowego przygotowania, w tą podróż ku Bożemu Narodzeniu i ku przyjściu Pana razem z nami na tym naszym kanale.
Dziękujemy za każdą życzliwość z Waszej strony, za każdy komentarz, za każde polubienie naszych filmów, za każde udostępnienie.
I będziemy się starali nadal kontynuować to głoszenie słowa właśnie w ten sposób na YouTubie. Teraz już może nie codziennie, ale postaramy się w każdą niedzielę zrobić komentarz do Ewangelii.
Bo ideą naszego kanału jest to, żeby głosić Ewangelię i zachęcać do modlitwy. Taka jest idea, taki jest cel. Będziemy to kontynuować.
I dlatego jeśli Pan Bóg chce, żebyśmy to robili, jeśli to przynosi Mu chwałę, to prosimy Was, bracia i siostry, o to, żebyście się modlili, żebyście nam towarzyszyli swoją modlitwą, swoją obecnością, bo jeśli to ma być Słowo Boże, to potrzeba natchnienia Ducha Świętego, aby to Słowo było żywe, aby trafiało w serce człowieka.
Ale także będziemy bardzo wdzięczni znów za takie pozytywne wzmocnienie w postaci komentarzy, w postaci polubień, a także udostępnień naszych filmów. Udostępniajcie je swoim bliskim, swoim znajomym, przyjaciołom, tym, dla których Słowo Boże może być jeszcze większym umocnieniem.
Bracia i siostry, Słowo stało się ciałem.
Ale też niech dalej staje się ciałem w was.
Tego sobie i Wam życzymy. Z Bogiem.
Z Bogiem.